Cześć kochani, dzień dobry, witam Was w piątek, piąteczek, piątunio. No ja niestety muszę jutro jeszcze pracować, dzisiaj mam wolne, ale to dlatego, że wczoraj byliśmy znowu w Berlinie w pracy, tak jak Wam mówiłam, i powiem Wam, że tydzień temu wróciliśmy już zmęczeni, ale wczoraj to przeszło już wszystko dosłownie. Wróciliśmy tak wypompowani. Ja w którymś momencie, słuchajcie, to już tak sobie pomyślałam, Boże, po pierwsze czas nie mija, po drugie nie mam siły stać, aż mnie spod, dosłownie mm, podbicie, podbicie, podbicia stóp e, piekły dosłownie, bo no już nie miałam siły stać. Była, to był koszmar po prostu. I tak się zastanawiałam, czy, e, czy to tylko ja to tak odczuwam, czy inni też, wiecie, na razie no póki co sobie po, po prostu pomyślałam, zachowałam dla siebie. Mm, jak wracaliśmy, to znaczy jak wracaliśmy, jak wsiedliśmy już z powrotem do auta, to jeden z kolegów mówi, e, mówi, mówcie co chcecie, mówi, ale tym razem, mówi, to był koszmar, mówi, gorzej niż zeszłym razem. Mówi, czy wydaje mi się tylko? I ja mówię do niego, uważasz? On mówi, no tak, mówi, słuchaj, mówi, zeszłym razem, mówi, to i czas szybciej leciał i jakoś nie byliśmy aż tak wypompowani. Ja mówię, no to prawda, ja mówię, też mi się tak właśnie wydowa-, wy-, wydowało, <laughs> wydawało. E, mówię, bo, e, bo też już w którymś momencie po prostu nie mogłam, nie mogłam stać, słuchajcie, naprawdę. I doszliśmy do wniosku, że to chyba wiecie co, dlatego, że em, w zeszłym tygodniu my zaczynaliśmy w południe pracę, a tym razem i po prostu dłużej mogliśmy pospać. A tym razem wyjeżdżaliśmy o cztery godziny wcześniej niż w zeszłym tygodniu i no zaczęliśmy pracę o siódmej trzydzieści. No jeżeli chodzi o czas, w którym staliśmy, to mniej więcej było to samo, tam różnica była chyba tylko pół godziny. No ale nie zmienia to faktu, że no kurczę, yy, ja jestem jeszcze bardziej wypompowana niż w zeszłym tygodniu, a w zeszłym tygodniu potrzebowałam, słuchajcie, dwóch dni, czyli piątku i soboty, żeby dojść do siebie. W niedzielę czułam się już lepiej i dzisiaj też wstałam i dosłownie cała połamana, cała obolała, wszystko, czy to barki, czy to ramiona, czy to nogi, czy to stopy, wszystko, po prostu wszystko boli. Na całe szczęście chwilowo to przerwa, na przyszły tydzień na bank niczego takiego w Berlinie nie będziemy mieli, więc nie będziemy musieli znowu się męczyć. I powiem Wam, że nie jestem wcale nikogo, na nikogo zła z tego powodu. Także, także tak.
No ale plan na dzisiaj. Jak widać na załączonym obrazku jestem ogarnięta. E, mamy kilka minut przed dwunastą w południe. Ja już o ósmej rano się obudziłam, o ósmej z minutami, ale jeszcze wiecie, do dziewiątej leżałam w łóżku, bo po prostu nie byłam w stanie się podnieść, a później już musiałam, bo Milan mi jojczył pod drzwiami cały czas, piszczał, że wiecie, jak ja, jak ja wstałam, to piski przestały, czy piski ustały, była radocha jak nie wiem. Także no, e, więc wiecie, wstałam i tak e, tą samą procedurę co każdego dnia, czyli nakarmić i wyjść z nim. Tylko w dni, kiedy pracuję, to ja go wypuszczam tutaj koło domu, a w dni, kiedy nie pracuję, no to rano wychodzę z nim na porządny spacer. E, dokładnie tak. Wczoraj na całe szczęście wróciliśmy mniej więcej o dwie godziny wcześniej niż e, myśleliśmy. W ogóle musicie sobie wyobrazić, kolega to był właśnie ten, który powiedział, że, no, że było ciężej tym razem niż zeszłym. E, wyobraźcie sobie, on zeszłym razem e, był naszym kierowcą i tym razem też, wiecie, wsiadł w Berlinie za kierownicę i ten, i mniej więcej pół godziny w drodze byliśmy, słuchajcie, i e, musieliśmy się zmieniać za kierownicą, bo on był tak, słuchajcie, zmęczony, że sprzęgłem chciał hamować. Po prostu już, wiecie, no, mózg nie przetwarzał wiadomości, tak, ze zmęczenia. No musicie sobie wyobrazić, jak to ciężkie musiało być. Tym bardziej, że przez pierwsze trzy godziny nie mieliśmy w ogóle zmiany, bo my generalnie raz na godzinę była zmiana i można było szybko wyskoczyć na papierosa, pójść się szybko coś napić, no i wracać na pozycję, tak? I osoba, która nas zmieniała, skoczki, mieliśmy skoczków, osoba, która nas zmieniała, no to wiecie, szła dalej tam e, następną osobę zmienić. Ale to było raz na godzinę i przez pierwsze trzy godziny tego nie było. I przez pierwsze trzy godziny, wiecie, nie możecie ani się napić, ani nic zjeść, ani pójść na papierosa, ani nawet pójść do toalety, bo nie wolno wam opuścić pozycji. Także no to był, to był koszmar. E, wszyscy się wczoraj cieszyliśmy, jak w końcu mogliśmy usiąść w aucie. Um, po prostu w ogóle jak szliśmy, my szuraliśmy nogami za sobą, bo po prostu nikt z nas nie miał siły, tak? No, także, także taka sytuacja była. A dzisiaj, jak mówię, zaraz muszę się przebrać. Wypuszczę Milunia e, na, e, na łąkę tutaj obok. E, po czym e, będę jechać, słuchajcie, do Drezna, bo po pierwsze chcę w końcu podskoczyć do tego optyka.
Jeżeli nie uda mi się zrobić testu, to przynajmniej dowiedzieć się co i jak. A później podjadę do Florentiny odebrać moje rzeczy. Chcę wrócić do domu, no i wiecie, muszę po drodze zrobić też małe zakupy. Wrócę, aha, będę chciała w ogóle, jak będę już na mieście u optyka, to jeżeli czas pozwoli, chciałabym podskoczyć też do, em, do, do T K Maxa i do D M-u. Do T K Maxa głównie ze względu na to, że słuchajcie, moje kremy z Bielendy się kończą. Został mi jeden cały i resztka drugiego. E, nie wiem, ten, to, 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 to opakowanie, w której mi resztka została, to niesamowicie mi się szybko skończyło. Słuchajcie, ile, trzy, znaczy skończyło, kończy, tak? W trzy tygodnie zużyłam to, więc bardzo szybko, tak? I zanim będę zmuszona zamówić przez internet i złożyć, wiecie, zamówienie za czterdzieści euro, żeby nie płacić przesyłki pięć euro czy tam cztery euro, bo za tą kasę to wiecie, ja sobie mogę inny kosmetyk kupić, e, to, to wolę najpierw podjechać i zobaczyć. No i wiecie, do D M-u też tam dwie, trzy rzeczy kupić. Um, i będę wracać do domu, bo no, trzeba zrobić jedzenie, przygotować się na jutro do pracy. I też e, planuję dzisiaj przede wszystkim szybciej podskoczyć, znaczy podskoczyć, szybciej pójść do łóżka spać, bo jak mówię, jestem po prostu wykończona, a jutro znowu o wpół do czwartej dzwoni budzik. Dzisiaj wieczorem, znaczy do wieczora powinniśmy dostać nasze plany pracy. I mam nadzieję, że tak będzie, wiecie co, rzucę okiem, ale wątpię, żeby cokolwiek już stało teraz w apce, bo my mamy, no nie ma, my, my mamy dig- digitalnie, tak, mamy apkę i, i w tej apce są wszystkie wiadomości odnośnie Was, odnośnie Waszych czynności, odnośnie Waszej odpowiedzialności, no i różne takie organizacyjne inne rzeczy. Przez apkę na przykład zgłaszam chorobowe, przez apkę zgłaszam urlop i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko u nas się dzieje digitalnie już, już wtedy, trzy lata temu tak było i tak jest w dalszym ciągu. Nawet e, paski wypłaty dostajemy e, przez maila, nie dostajemy w formie papierowej, które zresztą też będę musiała wydrukować, bo e, napisałam maila, mam nową em, panią, która będzie robić moje rozliczenie podatkowe, bo poprzednia odeszła z pracy, no bo raka miała, ja wam jej, o, o niej opowiadałam, bo to była naprawdę fantastyczna kobieta. E, no i nowa przejęła teraz to wszystko, no i jeszcze jej nie, nie widziałam, nie miałam z nią kontaktu ani nic. No i w każdym razie em, doszłam do wniosku, że no trzeba w końcu, wiecie, skontaktować się z nią odnośnie, odnośnie terminu na rozliczenie, bo No bo trzeba będzie po prostu to rozliczenie zrobić, e, tak czy tak. No i e, dostałam powiadomienie, że, e, że ona dopiero e, na dniach wróci, że jest na chorobowym, że na dniach wróci. No i wtedy się ze mną skontaktuje, więc trzeba będzie, wiecie, też powoli wszystkie papiery zbierać za zeszły rok. A u mnie papiery to jest tragedia, jest wszystko, wiecie, porozwalane i w ogóle potem połowy nie mogę znaleźć. No i tak jak właśnie mówię, będę musiała moje paski wypłat. Um, um, no, jak to się nazywa? Moje paski wypłat e, będę musiała wydrukować. Boże, jestem rozkojarzona. Dobra, słuchajcie, ja idę się... Coś mam znowu nos zatkany, z nosa mi zaczyna cieknąć. Nie, to pewnie ze zmęczenia. No ale jakby nie było. E, zbieram się. Oczywiście biorę aparat, e, coś po drodze myślę, że będę nagrywać. E, na pewno będę chciała coś tam, wiecie, jeżeli uda mi się podskoczyć do D M u i tak dalej, to będę chciała Wam coś tam telefonem nagrać, jakieś wycinki. Mam nadzieję, że to wypali tak, jak e, ja bym tego chciała. No ale na razie idę się ogarniać, później do Was wrócę.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I
Okej, <clears throat> słuchajcie, jestem już dawno w Dreźnie. Nie odezwałam się, bo wiecie, chciałam szybko, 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 żeby wszystko zdążyć. Mamy czternastą trzydzieści pięć. Ja potrzebuję dziesięć minut, żeby dojść do przedszkola od, od Florentiny syna, żeby, bo tam się spotkamy, żeby odebrać te rzeczy. Chyba nawet nie dziesięć minut. No w każdym razie to jest rzut beretem stąd, gdzie teraz jestem. Słuchajcie, byłam u optyka, zbadałam moje oczy, no i kicha z kaszaną. Muszę wybrać się do, do okulisty, typowo do lekarza, dlatego że muszę mieć zrobione badanie dna oka i ciśnienia, bo coś jest nie halo. I oczywiście mam bardzo, ale o tym to ja już wiedziałam, mam bardzo mocny astygmatyzm i generalnie mam Ja nie wiem, jak to nazwać po polsku. Um, moje oczy są generalnie bardzo słabe, e, bo mam widoczność, po, pomijając już wadę wzroku i w ogóle, e, pomijając wadę wzroku i w ogóle mam widoczność e, niecałych pięćdziesięciu procent, nawet w okularach. I no, musi mi lekarz wypisać receptę na, na moje szkła, żeby kasa chorych mi to pokryła. Powiedziała pani, że wtedy idę do kasy chorych z tą receptą, no i oni wtedy wszystko pokrywają. Ja muszę, tak jak wam mówiłam, zapłacić tylko, e, jak to się nazywa, tylko oprawki. Czekajcie, bo ktoś idzie. Dobra, słuchajcie, ludzie się dalej kręcą, ale ja trzymam tak kamerę, że raczej nie widać, że kamerę, że nagrywam. Jedynie co, no to widać, że gadam <laughs> przed siebie, ale to nic. Tutaj jest Lidl i gdyby nie fakt, że mm, mam tylko powiedzmy dziesięć minut, bo nie wiem, czy bym zdążyła dojść do kasy. Um, co, come on? Czekajcie. Nie wiem, czy zdążyłabym dojść do kasy, żeby e, kupić sobie coś do jedzenia, bo przyznam wam się szczerze, że kiszki marsza wojennego mi zaczynają grać, a zanim będę mogła w końcu coś normalnego zjeść, to trochę potrwa. Więc no nie wiem, spróbuję, słuchajcie, lecę do tego Lidla, do środka, w ogóle deszcz zaczął padać, przynajmniej kropi. Żyć nie umierać. Odezwę się do Was prawdopodobnie, słuchajcie, jak wrócę do domu. Byłam też w D M-ie, w, jak widzieliście w T K Maxie nic nie nagrywałam, słuchajcie, bo e, ochroniarze kręcili się strasznie, chodzili za, wiecie, za ludźmi, jakby, nie wiem, ktoś, e, czy ja bym na przykład miała kraść. No i generalnie nie było nic, co byłoby warte pokazania, więc dlatego nic tam nie kręciłam. No ale nakręciłam wam, jak widzieliście, kilka rzeczy w D M-ie i zrobiłam też malusieńki haul, nieduży, bo chyba nawet niecałe szesnaście euro zapłaciłam, ale to też wam pokażę już, jak będę z powrotem w domu, także do później. Wiecie co, nie rozumiem mojego aparatu. Wróciłam do domu już jakiś czas temu, można powiedzieć, że około niecałe półtorej godziny temu, ale wiecie, nakarmiłam Milunia, poszłam z nim na spacer, po drodze Matiasa spotkaliśmy, więc to się troszeczkę, wiecie, ciągnęło i wróciłam do domu, nagrałam jeszcze właśnie filmik stacjonarny, który pojawi się jakoś tam na dniach. W każdym razie przed chwilą mój aparat pokazywał mi czterdzieści osiem procent baterii, więc wyłączyłam, przyszłam tutaj do kuchni, włączam, jest sześćdziesiąt procent, więc nie rozumiem, o co chodzi, naprawdę.
No, wróciłam. Jak mówiłam, co robiłam. Opla. Muszę zaraz, słuchajcie, zabrać się za mycie garów, robienie jedzenia, żebym miała też na jutro co ze sobą e, zabrać. No i przywiozłam ze sobą takie coś. Tutaj mam ponczusia z nadzieniem nugatowym, trzy bułki, e, skyr, bo rozważam opcję dzisiaj, a jeżeli nie dzisiaj, to może w niedzielę zrobić sobie znowu trochę mm, wafli. Winogron na jutro do pracy. Tutaj mam takie rogaliki z nadzieniem e, mlecznym. I na dzisiaj wieczór jeszcze, <laughs> słuchajcie, opakowanie e, chipsów. Ja to wszystko teraz, słuchajcie, pochowam. Jak mówię, muszę gary pomyć, e, muszę zabrać się za robienie e, no, obiadu, kolacji, można powiedzieć, mojego obiadu na jutro do pracy. E, w tym czasie podładuję aparat i jak to już wszystko <laughs> skończę, to słuchajcie, yy, przyjdę do Was, żeby Wam pokazać jeszcze tych kilka dupereli, które kupiłam yy, w D M-ie. Jak mówię, nie płaciłam dużo, a właściwie w ogóle nie płaciłam nic, bo kupiłam to za punkty z Paybacka. Yy, no, dokładnie tak. Byłam w aptece, byłam w supermarkecie. Jak mówiłam, te kilka rzeczy kupić. No i e, teraz czas najwyższy zabrać się za obowiązki. E, zapewne się zastanawiacie, e, czy zobaczyłam się z Florentiną, odebrałam moje rzeczy. Tak. E, czy dyskutowałyśmy? Nie. Zamieniłyśmy e, trzy słowa i ona poszła po swojego syna, a ja się zawinęłam do auta. I tyle. Ona też nie była sama, była tam ze znajomą, ja ją znam ze swoją byłą sąsiadką. Mm, no, także nie wiem, może to dlatego wyszło tak, jak wyszło. Ja swoje odzyskałam, mam nadzieję, że to działa, bo nie sprawdzałam. E, I tyle. Sprawa zakończona. Słuchajcie, moja obiadokolacja jest gotowa. Ja zabieram się za jedzenie, bo kiszki Marsza Wojennego grają. Jak zjem, to pokażę Wam tych kilka rzeczy z D M u i będę wychodzić z Milanem, po czym będę się szła kąpać. No i znacie cały mój rytu-, rytuał, ale póki co <laughs> zabieram się za jedzenie. Jeżeli Wy coś jecie, to też życzę Wam smacznego. Dobra, słuchajcie, pojedzone. No i powiem Wam, że cienie dzisiaj na tej nowej bazie z Catrice też mi się zebrały, więc nie wiem, no naprawdę nie wiem, co mam dalej robić. Dlaczego nagle zaczęły mi się zbierać cienie? Wcześniej tego nie miałam, teraz po prostu każde cienie, których bym nie nałożyła na oczy, to się, wiecie, ulatniają, rolują i w ogóle. Rozmawiałam jeszcze przed chwilą z babcią E, przez telefon, <clears throat> bo dopiero przedtem, słuchajcie, jak gotowałam jedzenie, miałam czas, żeby dokładnie popatrzeć na tą kartkę od optyka. Ja już wiem, dlaczego ona mnie wysyła do lekarza e, okulisty na badanie, bo podejrzewa u mnie jaskrę. Słuchajcie, jak się okaże, jak się to potwierdzi, że ja faktycznie jaskrę mam, to będzie masakra, bo wiecie, że przy jaskrze można oślepnąć całkowicie. Szlak mnie trafi. No nic, chciałam wam pokazać te rzeczy. Jak mówię, tutaj dużo nie ma. I w sumie można powiedzieć, że większość jest takich podstawowych, a mianowicie moje wkładki e, higieniczne z Yesa, dlatego że na zapas po prostu je e, sobie kupiłam. Kupiłam też tylko, tylko <laughs> jedno opakowanie e, tego odświeżacza do tekstyli. Jedno tylko i wyłącznie dlatego, że wiecie, ja najpierw byłam w D M-ie, potem przez pół miasta, <laughs> przez pół miasta, przez pół centrum szłam do T K Maxa i nie chciałam ze sobą taszczyć, wiecie, ciężkiej torby, dlatego tylko jedno wzięłam. Wzięłam też, słuchajcie, e, kolejne opakowanie zwilżonych chusteczek, bo tutaj mam w połowie już e, zużyte, a na zapasach nie mam żadnej więcej, więc to też coś takiego bardziej potrzebnego. E, oczywiście dwie koła wach, jedną jutro ze sobą rano do pracy e, zabiorę i teraz właśnie widzę, że kurde mam całe, całą torbę tutaj uwaloną, nie wiem dlaczego i nie wiem czym. I zbliżamy się już do końca, słuchajcie, wzięłam kolejne opakowanie moich e, płatków pod oczy, e, tych hydrożelowych Beauty Hyaluron, nie Beauty, tak, Beauty Hyaluron e, z Balea. Naprawdę, słuchajcie, jeżeli macie możliwość, ja wiem, one są drogie, bo cztery czterdzieści pięć euro za trzy saszetki na trzy użycia, to jest naprawdę drogo. Ale z drugiej strony, jeżeli, no powiedzmy, macie tych kilka groszy i w ogóle i szukacie fajnych płatków, przetestujcie sobie te, one są naprawdę dobre. E, no i widzieliście, e, pokazywałam wam w D M-ie, że wyszły dwa nowe żele pod prysznic. Nie wąchałam, słuchajcie, wzięłam nie wąchając. Pierwszy to jest Mango Malaga. Ma pachnieć mango i e, tropikalnymi owocami.
I to bardzo pachnie marakują i, i grejpfrutem. Oj, bardzo. Słuchajcie, przyjemny zapach. Opakowanie jest przepiękne. A drugi <clears throat> nazywa się Big Dreams i ma pachnieć niebiańskim snem. Thinking of you. No powiedzcie, czy to nie jest piękne? Czy to nie jest piękne? Ciekawa jestem, pewnie będzie słodki zapach. Kurde, mój ten scentrowany nos, słuchajcie. Nie czuję nic. Nie czuję nic. Może będę bardziej czuła, wiecie, pod prysznicem. No i tyle. Torba pusta. E, co w niej jeszcze jest? Tylko bon kasowy. A mianowicie tysiąc czterysta czterdzieści punktów e, wydałam, czyli czternaście euro i czterdzieści centów. Najdroższe z tego wszystkiego były właśnie te płatki hialuronowe. Eee, dokładnie. Bo tak, e, ten odświeżacz do tekstyli kosztował euro czterdzieści pięć. Dwa razy Koawach, e, za którą zapłaciłam, każda kosztowała po euro siedemdziesiąt pięć, czyli trzy i pół euro zapłaciłam. Płatki hialuronowe pod oczy z Balea cztery czterdzieści pięć. Te zwilżone chusteczki z Ebelin dwa czterdzieści pięć. Żele pod prysznic każdy po pięćdziesiąt pięć centów. I wkładki euro czterdzieści pięć. Także, także tak, no. I całe moje zakupy. Więcej nie kupowałam nic. Em, no ale będę musiała zrobić zamówienie, słuchajcie. Prawdopodobnie jeszcze, jeszcze zobaczę, ale chyba będę musiała faktycznie zrobić zamówienie w, e, w internetach, żeby sobie krem zamówić z Bielendy. Pewnie zamówię znowu te w tubkach, żeby mieć, wiecie, na zapas. No, muszę coś takiego zawsze mieć, bo ja widzę, że mi to dobrze działa, słuchajcie, na moją łuszczycę. To nie, że mi to, wiecie, niweluje całkowicie, nie. Ale te miejsca, gdzie mam właśnie za uszami i czy w uszach łuszczycę, nie są wtedy takie, wiecie, szorstkie. Mi to naprawdę dobrze na mnie działa. Um, dokładnie tak. Um, tak samo jak to serum z tym kwasem azelainowym. Słuchajcie, dalej je używam. I odkąd je używam, a używam naprawdę potąd, to jakby tutaj dużo, może nie tyle mniej zrobiło się tej łuszczycy, co po prostu ta łuska się spłaszczyła. Jakkolwiek to brzmi.
Eee, mój plan pracy jest właśnie wstawiany. Już widziałam, że w przyszłym tygodniu muszę w niedzielę pracować. Szlag mnie trafi. W tym tygodniu w sobotę, w przyszłym w niedzielę, a umowa była na początku taka, że będę miała prawie wszystkie weekendy wolne. A teraz jest tak, że niemal każdy weekend muszę pracować. Muszę porozmawiać z moim szefem, bo <clears throat> raz się zgodziłam w weekend pracować i teraz mam tego skutki. Um, a wiecie, umowa była taka, że sobotę, niedzielę mam e, wolną. Przynajmniej na początku. Co chciałam powiedzieć? Aha, słuchajcie, e, w ostatnim vlogu Wam mówiłam, że dzisiaj Wam powiem o tym, o czym rozmawialiśmy z moim sąsiadem zza ściany. A mianowicie chodziło, słuchajcie, o tych naszych nowych sąsiadów. Ja nie wiem, czy ja Wam opowiadałam. Myślę, że Wam opowiadałam, że oni w zeszłym tygodniu w piątek o jedenastej wieczorem tak się tutaj darli, tak się śmiali. Oni chlali po prostu, tak? Nie będę mówić pili, tylko chlali. Bo jak chłopak otworzył drzwi, to tak za- zawaliło, słuchajcie, alkoholem, że ten, ja Wam to chyba też już mówiłam, że ten zapach alkoholu dosłownie do rana utrzymywał się w klatce. To sobie musicie wyobrazić. No i rozmawiałam z sąsiadem, bo pytałam się go, czy, czy mnie słyszał, bo wiecie, ja wybuchłam naprawdę głośno na tym korytarzu, ale na całe szczęście on powiedział, że on już zasnął i, i, i nie słyszał. Z kolei, gdzie ja byłam w niedzielę? Kurczę, nie wiem, wiecie co? Nie wiem, gdzie byłam w niedzielę, bo on mówi, że on w niedzielę z kolei wybuchł, bo w niedzielę byli znowu strasznie głośno i że napisał e, maila do, do spółdzielni, do babki, która za nas tutaj odpowiada. No ale nie dostał do tej pory odpowiedzi. Ja <laughs> mówię, że ja też z nią w poniedziałek rozmawiałam przez telefon, no i prosiła mnie, żebym jej maila napisała z datami i godziną mniej więcej, żeby ona mogła napisać upomnienie. I wiecie, i ona do mnie mówi, tak, mówi, ale ja zeszłym razem to ja do nich dzwoniłam i, i, i oni byli tacy zgodni, tak, my będziemy to robić, tamto robić i tu, i tak, tak. Ja mówię, no, ja mówię, a jak pani odłożyła, to powiedzieli, pocałuj nas w dupę, ja mówię, i dalej robią to, co robili. I mówię wam, jesteśmy z sąsiadami już naprawdę o krok, o krok od tego, żeby ym, skrócić czynsz, bo to jest w Niemczech powód do, do skrócenia czynszu, jeżeli non-stop y, wieczorem jakby nie, nie możecie zaczerpnąć spokoju, odpocząć, bo są hałasy. Wiecie, no ja tutaj mam sypialnię, więc ja chcę spać i tak jak mój sąsiad powiedział, wiesz co, no chociaż od tej dwudziestej pierwszej już mogliby być ciszej, tak? Pomimo, że cisza nocna jest od dwudziestej drugiej, ale oni po prostu nie zwracają na to uwagi. I są, wiecie, generalnie on jest, ten, ten chłopak jest strasznie opryskliwy i, i w ogóle.
E, <clears throat> no, sąsiad mówi, że on też zszedł na dół, nie mógł, <clears throat> nie mógł wytrzymać i wybuchł. Także powiem wam, że nie wesoło, naprawdę nie wesoło. No ale co zrobić? Dobra, słuchajcie, nie wiem, ile ten vlog czasu trwa, muszę zaraz e, sprawdzić, ale już dzisiaj więcej nie będę nic e, nagrywać, bo muszę wyjść z Miluniem jeszcze raz, muszę e, iść zrobić demakijaż, muszę mm, iść się wykąpać, jeszcze do końca spakować mój plecak i przede wszystkim e, iść spać. A chciałabym dzisiaj naprawdę najpóźniej o dwudziestej pierwszej, czyli za niecałe dwie godziny już leżeć w łóżku. Generalnie, <clears throat> jeżeli się uda, to jeszcze zabiorę się za obrabianie vloga, który jest na tej karcie, dlatego nie mogłam tego zrobić w międzyczasie. Ale to żaden problem, bo jeżeli dzisiaj tego nie obrobię, to zrobię to jutro, żaden, żaden problem. No dobra, kochani, to tyle dzisiaj. Więc co, trzymajcie się, zapraszam Was bardzo gorąco na kolejne filmiki. Do zobaczenia, pa pa.